Witajcie, moi drodzy, w kolejnym filmiku. Oto przed Wami leży klaser. Jest to stary klaser. Pokażę Wam na razie tak z zewnątrz, poklejony, zniszczony dosyć mocno. Pożółkłe są strony. Zapach ma taki, jakby leżał gdzieś na strychu przez 50 lat. Taki troszkę stęchnięty może, nie wiem, jak to inaczej nazwać. Taki właśnie zapach starej książki. Ten klaser dostałem od kolegi, przetarty, od kolegi z Ukrainy. Podarował mi ten klaser i nie spodziewam się jakichś tam wielkich, wielkich, drogocennych znaczków, bo nie był on filatelistą, takim zawodowym, tylko zbierał to, co mu się podobało. Więc raczej to będą takie standardowe znaczki, takie powszechne, ale może coś ciekawego. Głównie interesuje mnie okres sowiecki. Może coś ciekawego, ciekawe egzemplarze tu się znajdą.
Jeszcze małe ostrzeżenie. Uważajcie na takie klasery, bo mogą przenosić grzyba i mogą zarazić Waszą kolekcję. Zawsze ostrożnie.
Obejrzyjmy w miarę szybko, bo klaser jest gruby. Nie będę Was tutaj zanudzał długością. O, drugi klaser. Tak, Dima powiedział, że ma jeszcze jeden klaser. Może się uda, że go również przywiezie, jeśli go znajdzie. A to jest drugi. Mniej seryjny, czyli tutaj nie ma seryjnych znaczków, tylko są takie pojedyncze głównie. No a jak widzimy, Sowieci, 65 rok, 71, 71, co tu jeszcze mamy? Tak, sowieckie, to wszystko. Hiszpania się trafiła, widzę. Tutaj dosyć zniszczony znaczek z Izraela. Ale dosyć zniszczony. Bardzo zniszczony. Co tu jeszcze? Leningrad. No ale znaczek, zobaczcie, kancer. Róg urwany. Ładny znaczek, jeśli by był w dobrym stanie. O, Argentyna się trafiła. 5 pesos. No i Sowiety. Tu też, tu też. Dobra, idziemy dalej. Co tu mamy? Bułgaria, Sofia, pieczątka z Sofii. Rumunia, Mongolia, no tu mamy Sowiety. Tutaj coś po angielsku jest napisane. A, Mongolia. Sowiety, Argentyna. Pierwaja konnaja. Też Sowiety, no ale też zniszczony znaczek bardzo. Zobaczcie, jak uszkodzony.
No, jak na razie te znaczki, co widzicie do tej pory, wartości finansowej nie mają żadnej. Może coś... O, a tu jest ciekawy egzemplarz. Zobaczcie. Na znaczku mongolskim jest ukazany polski znaczek. Hermaszewski. Wylot w kosmos, 78 rok. O, to jest ciekawy egzemplarz. To jest fajny znaczek. Pierwszy raz coś takiego widzę. Mongolia, Polska. Muszę poszukać w internecie, co to był za znaczek, bo bardzo fajny. No, tutaj mamy kubańskie kosmiczne. To taki jak kubański kosmiczny. O, teraz widzicie. Taki kubański kosmiczny to ja już mam. Tu Mongolia. Tutaj SSSR. Kuba, poczta, poczta. No to są SSSR-y. Ale ten mongolski z polskim znaczkiem, z Hermaszewskim. No, ten znaczek bardzo zniszczony. I tu widzę drugi z tej serii. Bardzo zniszczony, ale ja tą serię akurat mam. Akurat tą serię mam, więc się nie martwię. No tutaj Sowiety, tak. Tu mamy ukraiński znaczek. Nagano 98. Które są 17. zimowe Igrzyska Olimpijskie w Nagano w 98. Ukraiński, ale dosyć dobry znaczek. Widzę, że jest źle odklejony. O, widzicie? Jak jest papier. Spróbuję odkleić ten... O, stracił mi się. Już go mam. Spróbuję go odkleić w wodzie, bo widzę, że to jest... Tylko szkoda by go było odklejać, bo to widzę, że to jest znaczek, który nie ma pieczątki. Ma z tyłu oryginalny klej swój, ale był odklejany z koperty, bo tutaj był, widzę okienko na miejsce naklejenia znaczka. Widzicie kropeczki? Czyli chyba on był używany, ten znaczek jednak. Więc jak go odkleję, to klej niestety stracę, ale będzie bez stempla. Znaczek. Co tu dalej mamy? No, ciekawe znaczki sowieckie. No ciekawe, powiem Wam, że fajne, podobają mi się. No, ale są niestety czasami uszkodzone. Szkoda. O, tutaj fajny jest, ten mi się podoba. To mi się wydaje, że to jest z tej serii, co jakiś czas temu kupiłem. Dobra, tu są moskiewskie. Idziemy dalej.
Co tu jest? To są sowieckie. O, tego typu ostatnio nabyłem też. O, tu widzę ukraińskie poczta. 93 rok. A co to jest? Profmarka. Ślęski wznos. A, czyli to może być znaczek. Czekajcie, ja spróbuję go wyciągnąć. To może być znaczek, który dostaje członek Towarzyszenia Filatelistów, który, tak mi się wydaje, że filatelistów albo czegoś innego. To jest znaczek, który potwierdza opłatę jakąś członkowską, 40 kopiejek. Może filatelistów, a może kogoś innego. Ja poszukam w internecie, co to jest i zobaczę. O, trafił się polski. Polski znaczek. I tu widzę polskie. No, tych znaczków nie widziałem, ale też zniszczony, tu uszkodzony. O, tutaj przetarty. Tak słabo. O, opłata notarialna 1000 zł. Notariusz też swoje znaczki nakleja. No, też takie oderwane. Trzeba będzie to ładnie odkleić. O, i tutaj opłaty członkowskie. 50 kopiejek. Słabie ostrość. Za mały ten znaczek. O, proszę bardzo. Polska. Co tutaj mamy? A tu jest Korea. Motyl z Korei. No i też z Rumunii. A tu polskie motyle. I tutaj też motyle już SSR-owe. Niestemplowane. Zapewne z klejem. Tak. No super, super. To mam piękną serię. To jest piękna seria. Wkładamy. A tu jakiś kubański kwiatek. I idziemy dalej. Tu jest pusto. O, tu są grzybki. Grzybki, kwiatki, żuczki, pszczółki. O i polska jeżyna. Co dalej? O, węgierskie sokoły, orły, tak?
O, i tutaj mamy też polskie ptaki. Akurat tą serię też mam. Chyba nawet niestemplowaną, w lepszej jakości. Tą. Bo tu widzę madziarowe, a tu Kuba. Gołąb z Kuby. Dobra, kończymy. Jeszcze troszkę ptaków. A ptaki, fauna i flora mi nie za bardzo podchodzi, więc to nie jest dla mnie jakoś atrakcyjne. O, tu widzę, jest seria ładna, niestemplowana. To ładne jest. To włożę do tych, co tam mam u siebie. O, tu jakiś blok jest. Widzę przelot w kosmos, widzę jakaś seria. Tutaj pojedynczy znaczek, który się skleił. I tu blok mamy. Wspólny sowiecko-indyjski wylot. Kosmiczny wylot. Który to jest rok? 84? 84. Tak, no też troszkę taki pożółkły ten blok. Dobra, tu pusto. Tutaj ostatnie strony. Mongolia, Mongolia. O, balon z Polski, ale też przetarty. Tutaj sowieckie, tutaj mamy też zoopark. No generalnie zwierzęta. No tak jak mówiłem, ja za zwierzęta. Zwierzęta czy rośliny to nie jest moja tematyka, którą zbieram. O, tutaj jest fajna seria i to niestemplowana. I tutaj mamy fajny arkusik, też niestemplowany z 89 roku. Bardzo fajny, podoba mi się. O, kotek polski i tu polski, i tu Polska. Także widzę, że Polska też była popularna. Ostatnia strona. Das Kapital. Tu rybka. No. Takie pojedyncze znaczki. Żaden w serii. No i to wszystko. A co tu jest jeszcze? O, <laughs> zobaczcie, produkcja. Klaser z Ukrainy. Łódzka Spółdzielnia Wydawnictwa Polska. Klaser. Oprawiony Polska, Piotrkowska, Łódź. Widzicie? Klaser z Ukrainy. Produkcja polska. No dobrze, moi drodzy, to wszystko na dzisiaj. Filmik trochę dłuższy, ale mam nadzieję, że się spodobało. Napiszcie, czy macie podobne znaczki w swoich klaserach, czy interesuje Was ta tematyka, a co Was w ogóle interesuje? Czy interesujecie się sowieckimi znaczkami, a może innymi? Napiszcie parę słów w komentarzy. Poproszę o łapki w górę i subskrypcję. Nie zapominajcie o dzwoneczku. Dzięki wielkie, trzymajcie się i do następnego razu. Cześć!